Oj, przelagowało.
Może to cię zainteresuje, nie? Cóż, mam dużo, dużo więcej rzeczy.
No dobra, no to teraz się do tego suku.
Mam to, czego ci trzeba. Mam to, czego ci trzeba! Jestem tego pewien! Spójrz! Zobacz, czy nie mam racji!
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę. Proszę, panie, macie trochę pieniędzy? Tylko parę monet, proszę tylko o parę miedziaków. Błagam, panie, umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie. Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Gdybyś tylko zechciał spojrzeć.
Proszę, nie możecie mnie...
Nie obchodzą mnie twoje wyliczenia. Liczby nic nie zmieniają. Twoi ludzie nie wykonali rozkazu, przez co ja zawiodłem klienta.
Potrzeba nam więcej czasu.
Tak brzmi wymówka lenia lub nieudacznika. Którym jesteś?
Żadnym.
Widzę co innego. Powiedz mi, jak zamierzasz rozwiązać nasz problem? Ta broń jest potrzebna w tej chwili.
Nie widzę rozwiązania. Moi ludzie pracują dniem i nocą. Twój klient tak wiele wymaga. A do celu wiedzie trudna droga.
Gdybyś tylko produkował broń tak zręcznie, jak produkujesz wymówki.
Zrobiłem co w mojej mocy.
To nie wystarczy.
Może więc żądasz zbyt wiele.
Zbyt wiele? Dałem ci wszystko. Beze mnie dalej zajmowałbyś się zaklinaniem węży. W zamian prosiłem jedynie, byś realizował moje zamówienia, a teraz mówisz, że żądam zbyt wiele? Śmiesz mnie lekceważyć?
Spokojnie, Tamirze. Nie chciałem cię obrazić.
Powinieneś trzymać język za zębami!
Nie, przestań!
Przestać? Ha, ha! Dopiero zaczynam!
Nie, przestań!
Przyszedłeś do mojego suku! Stanąłeś przed moimi ludźmi! Jeszcze śmiesz mnie obrażać? Masz wiedzieć, gdzie twoje miejsce! Nie. Zostawcie ciało. Niech to będzie dla was nauczką. Dobrze się zastanówcie, zanim mi powiecie, że czegoś nie da się zrobić. Wracać do pracy.
To właśnie nie ma takiego ninjowskiego zabijania, takiego z wyskoku, tylko na przykład z dachu skoczenie.
Tylko parę rąk. Tylko o parę miedziaków. Proszę, nie odchodźcie, tylko Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Chcesz tanio kupić? Chodź do mnie! Podejdź, podejdź!
Żałosne. Absolutnie nie.
We właściwe
Do zobaczenia.
I go zabiliśmy.
miejsce! Nie ma lepszego
Spoczywaj w spokoju.
Zapłacisz za to. Ty i reszta was.
Wygląda na to, przyjacielu, że to ty zapłacisz. Nie będziesz już czerpać zysków z cierpienia.
Bierzesz mnie za zwykłego handlarza śmiercią, uwieszonego u cycka wojny? Dziwny ze mnie cel, nie sądzisz? Dlaczego ja, skoro tylu innych robi to samo?
Myślisz, że jesteś inny?
O, ależ tak, gdyż służę szlachetniejszej sprawie niż zwykły zysk. Tak jak moi bracia.
Bracia?
A, wydaje mu się, że jestem sam. Jestem tylko pionkiem. Mam rolę do odegrania. Wkrótce poznasz i innych. Nie puszczą płazem tego, co zrobiłeś.
To dobrze. Nie mogę się doczekać, aż odbiorę im życie.
Co za pycha. Ona cię zniszczy, dziecko.
Zawiadomcie mnie, jeśli się pokaże. Złapię go! Drugi! Nie pozwólcie mu uciec! Gdzie on jest? Za nim! Szybciej! Tam!
Pomocy! On mnie atakuje, niech ktoś coś zrobi!
Brać go! Brać go!
Okej, teraz trzeba w skrócie powiem,
Dogoń go! Tam!
Co ja ci zrobiłam? Chyba już wszystko widziałam.
Zwrócimy ich uwagę! Ty biegnij! Idź dalej, przyjacielu!
Co? Skąd on się wziął?
Sytuacja jest pod kontrolą. To nie skończy się dobrze.
że Templariusz. Widzicie, bojownicy się przydali. No. A to, co nam miga wokół, zabijemy sobie Templariusza. No i kolejny Templariusz zabity. Więc widzicie, no problem. Jak chce się, to się da załatwić wszystko. Hops, hops.
Błagam was! O, błagam! Tylko...
O. Na mnie nie ma mocnych. Uhu.
Może to cię zainteresuje, nie? Cóż, mam dużo, dużo więcej rzeczy. Nigdzie nie ma lepszych cen!
Proszę, nie możecie mnie przebić.
Ci wpadło w oko?
Jestem biedna, chora i głodna.
Za dużo tu strażników. A właśnie. Jak ściga nas ludziki i chcemy się gdzieś skryć, to nie ma szans, byśmy uciekli do biura.
Może to cię zainteresuje.
Taka... Zostaje ono po prostu zamknięte, żeby nie zdradzić.
Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę.
Żeby nie zdradzić tego. Organizacji. No, asasynów, no wiecie, o co mi chodzi. Przynajmniej powinniście. No. I teraz tutaj.
Doszły mnie słuchy o twym zwycięstwie, Altairze. Masz moją wdzięczność i szacunek.
Dziękuję.
Szkoda, że reszta asasynów nadal ma o tobie tak kiepską opinię.
Rafiku, nie obchodzi mnie, co inni o mnie sądzą.
Jak chcesz, Altairze, powinieneś zanieść wiadomość o zwycięstwie Al-Mualimowi. Na pewno ma dla ciebie więcej pracy.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No. Więc widzicie. Zabójstwo zakończone. Wszystkie zadania zakończone z tego miasta. Z tego bloku pamięci. Czytywanie.
Proszę wyjść z urządzenia, panie Miles.
Co się stało, doktorze?
Panna Stillman znowu nalega, żebym pozwolił panu odpocząć.
No to może porozmawiamy sobie z nią. Tylko niech ten dziadek wyjdzie.
Dobra. Powiedz mi, kto mu wepchnął tego kija w tyłek?
Mamy termin, tydzień, a właściwie już tylko 6 dni.
Termin?
Nie mogę o tym rozmawiać.
Postaw się na moim miejscu. Przetrzymuje mnie grupa naukowców, przynajmniej wydaje mi się, że nimi jesteście, którzy zmuszają mnie do przesiadywania w jakiejś dziwacznej maszynie. Nie mówicie mi, czego szukacie, ani do czego wam to potrzebne, ale mam wam dziękować za to, że trzymacie mnie przy życiu. To wszystko jest jakieś popieprzone. Przepraszam, ale tak to wygląda.
Czego ode mnie chcesz?
Zobaczmy. Sam nie wiem. Może kilku odpowiedzi?
Nie mogę. I tak jest lepiej. Bezpieczniej.
Bezpieczniej dla kogo?
Dla nas obojga.
Hej, mam pytanie, na które chyba możesz odpowiedzieć.
Strzelaj.
Dlaczego ludzie tam w środku czasem mówią tak, jakby byli z przyszłości?
Z przyszłości?
Znaczy z teraźniejszości, z dzisiaj. No, nieważne.
A, pewnie zauważyłeś, że angielski stał się oficjalnym językiem Ziemi Świętej.
To właśnie chciałem powiedzieć.
Animus przekłada to, co uzna za istotę na współczesny angielski. Możesz spodziewać się paru anachronizmów. Mogłabym postarać się o większą autentyczność, ale czytałeś kiedyś Chaucera?
Kogo?
Właśnie, to zdecydowanie nie dla ciebie.
Możesz powiedzieć mi coś więcej o Abstergo? O co w tym wszystkim chodzi? Oprócz trzymania mnie tu jako więźnia.
Abstergo jest jedną z największych firm farmaceutycznych na świecie. Ich głównym produktem są antydepresanty. W komputerze znajdziesz na ten temat trochę informacji.
Ale już mówiłaś, że nie chodzi o testowanie leków. Więc w czym rzecz?
Nie podoba mi się kierunek, w którym zmierza ta rozmowa.
Więc mogę założyć, że Animus nie jest częścią ich oferty.
Chcesz powiedzieć, że nie widziałeś reklamówek?
O Boże, ona ma poczucie humoru.
Przepraszam, Desmondzie, ale mam mnóstwo pracy. Jak mówiłam, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o firmie, sprawdź w komputerze. Zobaczysz, że zajmujemy się wieloma dziedzinami. Szczególnie interesująca jest telekomunikacja.
Dobra, to że ja tak powiem w tym momencie ja zakończę. W następnym odcinku prześpimy się i wejdziemy, że trzeci blok pamięci odkryć. No i to by było na tyle. No to ja się z wami żegnam. Cześć z widokiem na Desmonda i Lucy. Ja się z wami żegnam. Cześć, siema i nara, helia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.